Do tretice všetkého dobrého alebo nie. Grzegorz Grzyb, Robert HUNDLA, Škoda Fabia Super 2000, štartovné číslo 1.
Bardzo jesteśmy zadowoleni. Udało nam się po raz trzeci z rzędu wygrać podczas rajdu Preszów. No, jako jedyna załoga udało nam się tego dokonać razem z Robertem. No cóż, drugą rzeczą, która jest niezwykle istotna dla nas, to fakt, że właśnie wysunęliśmy się samotnie na fotel lidera w Mistrzostwach Słowacji, a tutaj też bronimy tytułu mistrza, więc no fajne rozpoczęcie sezonu. Bardzo byśmy chcieli, aby to dalej tak toczyło się tą drogą, bo jest niesamowicie oczywiście miło wygrywać, ale wiemy, ile to nas pracy kosztuje i zaangażowania, ale nie poddajemy się na pewno na każdy rajd będziemy podobnie przygotowani, bo trzeba być naprawdę nie na 100, tylko na 120% przygotowanym i no i cóż, i będziemy, jak to się mówi po rajdowemu, cisnąć, aby było tak dalej.
Súťaže majstrovstiev Slovenskej republiky nahlásený 39% včera 2. Grzegorz
Nie bój się, ty kurde. A mimo, że zdrowy.
Blahoželanie tejto sympatickej dvojici, ktorá, ako mi Grzegorz po príjazde.